Witam serdecznie na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałbym Wam przedstawić pakiet powitalny dla nowych graczy Forbet. Tak, mamy nowy pakiet powitalny. Jeżeli ktoś nie ma konta, a chce się zarejestrować, fajnie, link do rejestracji w komentarzu pod filmem, a wtedy macie różne promocje na start. Zakład bez ryzyka, tak jest, właśnie mamy tutaj zakład do ryzy- bez ryzyka, zwrot sto procent, także fajnie na konto bonusowe, oczywiście do tysiąca złotych aż, także jeżeli Wam nie wejdą kupony do tysiąca złotych, macie zwrot do tysiąca złotych, także super. Bonus od depozytu, także drugi depozyt macie do dwóch tysięcy, podwojenie, tak? Właśnie dostajecie drugie dwa tysiące i wystarczy raz obrócić po kursie dwa, także super. I macie także trzydzieści dni grania bez podatku, wystarczą trzy typy po kursach jeden trzydzieści, czyli trebel, zda-, trzy zdarzenia na, y, trzeba wybrać po jeden trzydzieści minimum kurs i gracie sobie bez podatku. Takie właśnie mamy promocje dla nowych graczy Forbet. Polecam. Jeżeli nie macie konta, możecie sobie pograć. Macie na to fundusze dla zabawy. Bardzo fajna okazja teraz, bo mamy euro. Ktoś, kto lubi się pobawić w granie, w postawianie i ma na to kasę, warto spróbować, bo dużo możecie zyskać, tak jak tu wspominałem. Zakład bez ryzyka, bonus od depozytu i trzydzieści dni bez podatku. A my lecimy do typów. Mamy sobotę, a więc konkurs o pięćdziesiąt złotych dla widzów od Forbet. Co trzeba robić, żeby wygrać te pięćdziesiąt złotych? Zasubskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu pod filmem wytypować dokładny wynik minuty pierwszej bramki w spotkaniu Milan-Torino. Wygrywa pierwsza osoba, która trafi dokładny wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki. Także powodzenia, bierzcie udział w konkursie, a kto trafi i wygra i będzie właśnie najbliżej pierwszej minuty bramki, pisze do mnie na maila, mail macie w komentarzu pod filmem i w opisie filmu. Uważajcie, jutro będzie konkurs większy dla trzech lub czterech osób, no zależy, czy dzisiaj ktoś wygra, bo wczoraj chyba nikt nie wygrał, nikt się do mnie nie zgłosił. No dzisiaj też może być ciężko z wygraniem, bo może to być cztery jeden i znowu ktoś nie zatypuje takiego wyniku, ale zobaczymy. No podsumujmy najpierw progresję Intasia weekendu z wczoraj. Progresja ładnie siadła. Co tam ta Puszcza Niepołomice zrobiła? Widziałem wynik cztery jeden. Także nie wiem, czy to się skończyło cztery jeden dla Puszczy, czy jeszcze wyżej. No po prostu demolka, dużo bramek, tak jak mówiłem.
Ogólnie wczoraj bardzo dużo bramek i w Portugalii fajnie weszło, jak tam grałem osobiście. Co tam się działo w meczu Gil Vicente w dogrywce dwie bramki, tak mm, mówię tak po prostu. No taśmą weekendu, no niestety dwie bramki mm, w polskiej drugiej, w pierwszej, oczywiście Ekstraklasie, w drugim meczu. Motoru Lublin z G K S Katowice niestety zero zero. Mm. Jeżeli V A R w pierwszej połowie by uznał bramkę, myślę, że druga też wypadła, no niestety skończył się spotkanie, skończyło się spotkanie zero zero. A reszta typów weszło bardzo ładnie, także ktoś skorzystał z tych typów, to skorzystał. Lecimy z progresji na dziś, znowu gramy over, tym razem dwa i pół i rusza włoska liga. Empoli gra, gra z Monzą i myślę, że będzie over dwa i pół bramek. Empoli u siebie gra bardzo ofensywnie, przynajmniej w tamtym sezonie. Myślę, że początek sezonu nie będą tutaj szachowali, grali na remis i będzie troszeczkę bramek. Tyle w ramach progresji. Lecimy do taśmy weekendu na dziś. Nadal próbuję cztery typy. Boję się trochę ruszać te pięć typów, bo nawet przy czterech jeden typ zawsze nie siada. Gramy na zwycięstwo. Dzisiaj Liverpool z Ipswich, moim zdaniem na wyjeździe i tak sobie poradzi z Beniaminkiem. Kolejne spotkanie Newcastle Southampton. Wysoki kurs na Southampton, jeżeli bym ryzykował, ale nie ryzykuję. Gramy na Newcastle. Moim zdaniem u siebie powinien sobie poradzić. Inter mistrz gra z Genoą, która zawsze walczy o utrzymanie, ale pod koniec sezonu, a na początku zawsze traci punkty i tutaj właśnie stracą wszystkie punkty. I ostatnie spotkanie Pogoń z Widzewem. Pogoń ostatnio zwycięża, nie traci bramek i moim zdaniem tutaj podwy-, podtrzyma tą pasę i znowu zwycięży. Nawet jak straci bramkę, to tutaj więcej strzeli. Tyle w ramach taśmy weekendu i z progresji. Bierzcie udział w konkursie, przypominam mecz Milan-Torino. A jeżeli ktoś trafi i będzie najbliżej pierwszej do bramki, pisze do mnie na maila, mail w komentarzu pod filmem i w opisie filmu. Tyle w ramach filmu. Trzymajcie się do jutra. Jutro konkurs dla trzech lub czterech osób. No zależy, ile osób dzisiaj wygra. Znaczy, czy dzisiaj w ogóle ktoś wygra. Jeszcze raz, cześć.